Ziomeczki, spójrzcie tylko! W końcu wyszła nowa seria Happy Meal z moimi ulubionymi sprunkami! Dziewczyny! Patrzcie, co mam! Najlepszy Happy Meal na świecie!
O, pokaż to! Ja też chcę zobaczyć sprunka.
Otwieraj szybko, nie mogę się doczekać.
Zaraz wspólnie zobaczymy, co my tu mamy. Kokos? A gdzie sprunk?
Jaki dziwny Happy Meal. Nie ma tu nawet śladu sprunka.
Może jest w kokosie?
Widzieliście, kto to był?
Jakaś małpa!
To był Szimpanzini Kokosini. Rozpoznałam go.
A skąd on się wziął?
To jasne, że z Happy Meala.
Spójrzcie, coś tu jest nie tak. Litery są dziwne i obrazek.
Pokaż to. Jasne, to podróbka. To fejkowy Happy Meal.
Fejkowy? Niemożliwe!
Prawdziwy Happy Meal wygląda inaczej, Leo. I w środku jest zabawka, a nie kokos.
I na pewno nie wychodzą z niego żadne szympanzini.
No i co robimy?
Myślę, że sam odejdzie. Patrzcie, ktoś nam wybił okno.
O nie, to on!
Chimpanzini! To on rozbił nasze okno!
Czyli nie zamierza stąd pójść.